Witam serdecznie widzów telewizji Magnes w trzecim odcinku z serii ABC Zdrowia i Urody. Dzisiejszy odcinek jest szczególny, ponieważ kierujemy go szczególnie do męskiej części naszej widowni. Rozmawiać będziemy ze specjalistami od męskiego cięcia, z właścicielem zakładu Renee Blanche Grzegorzem Sulejem i z Karoliną Guść. Zajmujecie się fryzurami męskimi. Rozumiem, że o tym właśnie dzisiaj będziemy rozmawiać.
Tak, dzisiaj chcieliśmy porozmawiać o modzie męskiej, stylizacji i o tym, jak się zmieniła przez ostatnie kilka lat. Dzisiaj moda męska bardzo prężnie się rozwija. Brandy odzieżowe, kosmetyczne, jak i fryzjerskie mają bardzo dużą gamę kosmetyków przeznaczoną dla mężczyzn. W dzisiejszych czasach mężczyzna wymaga więcej, zwraca większą uwagę na modę, na to, co się dzieje w jego otoczeniu. Szuka pomysłów i rozwiązań, jak może wyglądać lepiej.
Dlatego też coraz częściej możemy spotkać w naszym salonie panów, którzy chcą powierzyć nam swój wizerunek. Dzisiaj na przykładzie modeli będziemy przedstawiać stylizacje, które robimy na co dzień w naszym salonie. Klientom naszym umilamy pobyt w salonie podczas mycia głowy wraz z masażem.
Posiadamy również fotele z masażami, które też w jakiś sposób umilają pobyt w naszym salonie. Można się zrelaksować fajnie.
Mam tutaj modela, na którym wykonam strzyżenie ze stylizacją. Będzie to fryzura nowoczesna, dedykowana panom, którzy chcą się wyróżnić z tłumu. Fryzura będzie zgodna z nowoczesnymi trendami fryzjerstwa.
Ja z kolei wykonam fryzurkę typowo klasyczną. Jest to fryzura, odświeżenie fryzury, która tak naprawdę jest cały czas na topie.
Powiedz nam, Karolina, na co mężczyźni, na co fryzjerzy powinni zwracać uwagę, dobierając fryzurę?
Tak, to jest bardzo dobre pytanie. Jest kilka ważnych czynników, takich jak kształt twarzy, gatunek i długość włosa. Bardzo dobrze jest też zwrócić uwagę na to, jaki ma pan styl życia, ubierania się.
Mężczyźni zazwyczaj ścinają włosy na krótko. Jak często odwiedzają salon?
Mężczyźni dzisiaj coraz częściej przychodzą do salonu. Nie jest to tak jak kiedyś, że żona wyganiała męża niemalże z domu, bo włosy nachodzą na uszy, na oczy. Dzisiaj klienci przychodzą odświeżyć sobie fryzurę, zmienić wizerunek, jak również uzyskać fachowej od nas porady, którą uzyskują ją.
Bardzo ważne jest wykończenie fryzury poprzez stylizację.
Jakich produktów mogą używać mężczyźni do stylizacji?
Posiadamy szeroką gamę kosmetyków, która ma zastosowanie w salonie. Nie tylko to są żele, ale to są pasty, gumy, pomady. Bardzo, bardzo duży wybór jest dzisiaj tego.
U mnie już fryzurka jest gotowa, wykańczam ją w tej chwili lotionem do stylizacji włosków.
To już u Adriana wykończyłem fryzurę, wystylizowałem ją super mocnym takim żelem American Crew. Jest fryzura już skończona, dziękuję bardzo.
Powiedz, Adrian, zadowolony jesteś z tej fryzury? Tak, jest okej. Na koniec, czy mógłbyś udzielić jakichś fryzjerskich rad naszym widzom?
Nie da się udzielić takiej jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie, bo każdy klient jest inny, do każdego trzeba podejść indywidualnie. Przychodzą do nas klienci z różnymi problemami. Czasami są problemy z łupieżem, z wypadaniem włosów, z doborem fryzury. Klienci nie wiedzą, jaką chcą fryzurę, my musimy im w tym pomóc. Na te pytania i inne odpowiemy w następnym programie.
Zapraszamy.